Proszę Państwa, jestem chyba najstarszym człowiekiem, który się tutaj znalazł.
Proszę tutaj może.
Doskonale pamiętam wszystkie czasy Zagłębia, żebym nie przegadał, Zagłębia Sosnowiec.
Momencik, momencik, żeby słyszeli wszyscy.
Proszę Państwa, gdyby nie ten człowiek, który przyszedł do klubu właściwie biednego, bo Stal była, tak jak wspominał pan minister, w resorcie hutnictwa, gdzie był tam Trzcionka, i dopiero w momencie, kiedy Zagłębie weszło do tego resortu górnictwa, dzięki panu zaczął się rozwój klubu sportowego GKS Zagłębie Sosnowiec. Przypuszczam, widziałem wszystkich tych graczy, może tak będę mówił, wszystkich tych graczy widziałem, pana widywałem, Gierka widywałem na trybunie, Ociepkę widywałem, bo był taki minister. Uważam, że takich ludzi nam dzisiaj brakuje. To nie są peany, że ja tutaj opowiadam coś, co było nieprawdziwe. Wspominał pan o Fabrisie, o Mitrędze, o Czcionce, o tych ministrach, którzy byli związani ze zjednoczeniami przemysłu węglowego. Kiedyś miałem taką chęć, właściwie zastanawiałem się, czy nie mógł pan w jakimś momencie, ale to nie jest żaden wytyk, czy nie dało się, przychodzili Piecyk, Kosider, Krawiarz, Szyguła,
Piecyk.
Tak mówię, Piecyk, Kosider, Krawiarz, oni przychodzili, byli dobrzy gracze. Bazan wrócił z powrotem z wojska z Wrocławia tutaj, ale się zastanawiałem, panie ministrze, czy kiedyś nie trzeba było wyciągnąć jakiegoś Lubańskiego, Musiałka, Szołtysika. Ja wiem, że to było ciężko tam konkurować z tymi śląskimi ministrami. No ale to jest, ale puchary, to dzięki panu są puchary. Wicemistrzostwa, trzecie, czwarte miejsce. To naprawdę tutaj 40 tysięcy było na tym stadionie. 40 tysięcy ludzi. 30 tysięcy to była norma. 20, o, to jakiś tam przyjeżdżała drużyna, która się nie liczyła.
Kiedyś było coś takiego, czy Gierek pomagał Zagłębiu, czy nie. To nawet do tego doszło, wie pan, że niektórzy się zaczęli zastanawiać. Bardzo dobrze dzisiaj, że pan tu z nami jest i pan to powiedział. Jak to właściwie było z tym Gierkiem? Bo niektóre młode pokolenia to one odbierają wiadomości z innych już przekazane przez synów i tak dalej, i tak dalej. Dziękujemy. No ja w imieniu kibiców, ja uważam, że w ogóle rok do 60 roku to Stal była, no było jedno wicemistrzostwo polskie, ale później była taka huśtawka. Oczywiście, że Uznański, Majewski, Masłoń, Dziurowicz, ale uważam, że zaangażowanie Wieczorka jako trenera to była dobra rzecz chyba. To ja myślę, że pan na to miał wpływ, bo to już Gierek w takie szczegóły nie wchodził, ale chyba się zagadałem. Proszę państwa, ten człowiek, jak powiedział, ma 90, skończył 90 lat. 100 lat dla takiego to jest mało, bo on tu opowiadał jeszcze o swojej karierze w Tychach, powiedzmy jest czynny. No daj nam Boże, no ja myślę, że pan Marcin w dalszych latach będzie kontynuował to wszystko, co kiedyś było w Zagłębiu Sosnowiec, bo my już rzeczywiście więcej czekać na tą pierwszą ligę czy ekstraklasę. No nie wypada nam przegrywać te mecze w Limanowie czy tam w Puszczy Niepołomickiej. To się już nie da, no to nie powinien przegrywać. Życzę zdrowia dla pana, niech już pan tego wiele, wiele lat, bo naprawdę to jest legenda Zagłębia i to jest chyba największa z legend żyjących. Bo proszę Państwa, no mamy gdzieś tam we Francji Jarosika, mamy Józia Gałeczkę, który przychodzi na boisko, często jest Ząbczyński, nie Ząbczyński, Gaik. Są ci ludzie, ale to oni to, że tacy byli, zawdzięczają między innymi panu. Bo by tkwili w jakimś klubiku taki koniec, nie mówię więcej. Wszystkiego dobrego. Panie ministrze, dużo, dużo zdrowia. Dziękuję, dziękuję za wszystko, co pan zrobił.
Ponieważ wywołał sprawę Lubańskiego. W tym gronie dzisiaj mogę ujawnić pewne tajemnice. Lubański, jego ojciec pracował na kopalni Sośnica.
Zapowiadał się 16-letni chłopak bardzo dobrze. Oczywiście szybko się skontaktowałem z rodziną Lubańskich i rozpocząłem akcję przejścia Włodka Lubańskiego do Zagłębia Sosnowiec. Doprowadziłem do tego, no dzisiaj to się kupuje za tyle i tyle milionów piłkarza, w tym czasie to robiliśmy to inaczej. Na kopalni Milowice są domy fińskie. Jeden z domków tych fińskich był taki zrujnowany. Wyprowadzili my górnika, dałem nasze firmy górnicze i ten dom my odpieprzyli elegancko. I ojcu Lubańskiego, który był sztygarem oddziałowym, zaoferowałem nadsztygara i Włodek Lubański podpisał przejście do Zagłębia. Ten dokument posiadam do dziś, ja go odszukam, ja wam dostarczę. Deklaracja przejścia do... Wokół Lubańskiego zaczęło się robić podchody, bo chłopak rzeczywiście rodził nadzieję, że będzie dobry. I podczas mojego już ostatniego pobytu, gdyby nie to, że moi budowlańcy się spóźnili o 2 tygodnie w remoncie domu, to byłbym przeprowadził ojca Lubańskiego, byłby nadsztygarem na kopalni Milowice i Włodek by grał, bo podpisał deklarację do nas. Ale o te 2 tygodnie spóźnili się budowlańcy. Ja przyjechałem do Lubańskich, przyjęto mnie w pokoju, ale widzę, że coś się dzieje w kuchni. Potem się dowiedziałem, że mój szef, minister Mitręga, który kibicował Górnikowi, załatwił, że prezesem Górnika Zabrze zostanie dyrektor Departamentu Kadr Eryk Wyra. To nazwisko jest wam znane, bo wiele lat był potem prezesem, a Lubańskiego do Górnika. Dowiedziałem się i wpadłem z podniesionym głosem do mojego szefa, no nie jest tajemnicą, żeśmy byli przyjaciółmi, mówię: Janek, co ty wyprawiasz? Podobno mi tam Wyrę buntuje Lubańskiego. A on mówi na to: z mojego rozkazu. Jak to z twojego rozkazu? Nie pójdzie do Zagłębia.
A co ja miałem zrobić? Mitręga był tym, który mnie zrobił wiceministrem. I ja miałem w tym czasie wojować ze swoim szefem i w ten sposób Włodek rozpoczął grać w Górniku, a nie w Zagłębiu, chociaż deklaracja jest do nas, do Zagłębia. Takie to były czasy. Ale żeby was rozweselić, jakby wiecie, myśmy mocno rywalizowali Zagłębie z Górnikiem. Wygrywaliśmy czasem. Ale Górnik jednak był od nas lepszy i to trzeba powiedzieć. Udawało nam się wygrać, udawało nam się zremisować, ale Górnik był lepszy. Pamiętam jeden z poważnych meczów tutaj na tym Stadionie Ludowym. Chcieliśmy koniecznie wygrać. Najbardziej niebezpieczny, który tak strzelał bramki jak Messi i Ronaldo, to był Ernest Pol. Nazwisko wy wszyscy znacie. Ale Pol miał jedną wadę, że lubił mocno wypić. W Wojkowicach tu było wesele jego kolegi. Posłaliśmy taką brygadę Hatlapa i na to wesele i przypilnowali, że naszego Pola spili tak dokładnie, że go wynieśli z tego domu. Niedaleko była stodoła i tam w stodole na sianie pilnowali go, bo to była sobota, a mecz był w niedzielę i on spał do godziny 4 po południu, a mecz był o 5, jak się obudził, jeszcze był nieprzytomny, drzwi były zamknięte, nie mógł wyjść. Pol zniknął i wygraliśmy tutaj 3-1 wtedy. I tak się też działo. Przyznajemy się. Dzisiaj minęło tyle lat. Jest boisko w Zabrzu Ernesta Pola. Piłkarz wspaniały, ale w stodole w Wojkowicach się przespał. To są w tym gronie i w tym czasie dzisiaj mogę pewne sprawy ujawnić. Dziękuję.
Panie prezesie, znamy się już parę lat, rozmawialiśmy o Zagłębiu wielokrotnie, ale ciągle się od pana nowych rewelacji dowiaduję. I chciałbym, dzisiaj się też o takiej jednej dowiedziałem i chciałbym, żeby też tutaj nasi koledzy kibice dowiedzieli się. Chodzi o sytuację, gdzie pan pojechał do Turynu na praktykę, tak można powiedzieć, tak? Najpierw do Manchesteru, a później do Turynu. I <laughs> skąd się polski Fiat wziął, tak? <laughs> Proszę bardzo.
Jak zostałem prezesem, powiedziałem Gierkowi, że ja się na piłce i na sporcie nie znam. Na to Gierek mi mówi, no to się musisz nauczyć. No ale trzeba nauczycieli, kto mnie w Polsce miał nauczyć, co to jest piłka i tak dalej. No to padła decyzja i Gierek mnie posłał na naukę na miesiąc czasu do Manchester City, do Anglii. Słuchajcie, przez miesiąc czasu studiowałem, chodziłem, badałem, no ale to są nieporównywalne rzeczy zawodowe Manchester City. Wróciłem po miesiącu, pyta się Gierek, czy się nauczył. Ja mówię, no niewiele z tej nauki, bo nie można było przenieść zwyczajów, sposobu prowadzenia klubu, opłaty i tak dalej zawodowego Manchester City na nasz grunt, bo no, inny ustrój, inne, niby, myśmy byli jeszcze niby amatorzy. Gierek był bardzo niezadowolony, za tydzień dzwoni i wysłali mnie do Turynu. Słuchajcie, 3 dni jeździłem i oglądałem fabrykę Fiata. Jest to rzeczywiście imponujące jak na ówczesny czas. Potentat ogromny. Przy okazji oczywiście sławny klub, który jest własnością Fiata. I po miesiącu czasu moje porównanie było takie. W Anglii była dyscyplina, porządek w klubie, zupełnie inaczej traktowani. Natomiast Włosi to są trochę bałaganiarze. Najlepsze to jest pośpiewać, dziewczynki wypić. To nie było to samo. Ale miesiąc czasu byłem. Oglądałem to wszystko. Na zakończenie prezydent Fiata, jego ekscelencja Angeli, zaprosił mnie na kolację w takim pałacyku. Był to starszy pan, 82-letni, i piękna kolacja w pałacyku. No podczas kolacji ja mówię, ekscelencjo, my Polacy słyniemy z trzech rzeczy. A jakie? No, mamy piękne dziewczyny. Tak, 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 to potwierdzam, tak, tak, macie. No, my Polacy słyniemy z dobrej wódki. Tak słyszałem, nawet próbowałem. I my Polacy słyniemy z węgla. A on mówi na to, A wie pan co? My przed wojną mieli bardzo dobrą fabrykę Polski Fiat w Polsce. Moim marzeniem jest, aby wrócić do Polski i założyć fabrykę i montownię w Polsce. A ponieważ ja potrzebuję węgiel, a myśmy wtedy mieli nadwyżki węgla, to ja jestem gotów kupić natychmiast 3 miliony ton węgla. Po kolacji natychmiast przekazał ambasador tę informację do Warszawy i dostałem zakaz powrotu do Polski. Mam zostać tak długo, aż doprowadzę do kontraktu, sprzedam te 3 miliony ton, a w Polsce otworzymy montownię w ciągu 8 miesięcy. I tak dzięki Zagłębiu Sosnowiec powstała w Polsce fabryka Fiata, bo za 8 miesięcy pan wicepremier Jaroszewicz mnie poprosił, przeciął połowę wstęgi, a drugą połowę i ruszyła fabryka i polskie Fiaty. Teraz ich już nie ma, ale niektórzy pamiętacie, jakie ładne były te polskie Fiaty. I tak dzięki sportowi, dzięki GKS Zagłębiu Polska miała nowoczesny na ówczesny czas polski Fiat. Tak się łączy sprawy sportowe z politycznymi i z gospodarczymi. I tak trzeba postępować, panie prezydencie Łukawski, tu z tymi piłkarzami, z tymi sportowcami, zadbać o nich, otworzyć kiesę, miasto bogate jest. Muszą wejść do pierwszej ligi i zabierać się za stadion. Dziękuję.